Sztuk, bo jak ja bym skiałknął, miałknął, zalamentował z bólu, cierpienia, ludzie, ja tutaj jest, musicie sobie wyobrazić, ja wam jeszcze tutaj chcę zaszczepić tą współczesną rzeczywistość, że jak mnie zabraknie, żebyście sobie dali radę sami. Chcę was, ludzie, zaszczepić świadomością, bo świadomość jest najlepszą szczepionką na tą zarazę, na tego głupka, na tego pomylonego. Proszę Państwa, tutaj mi w domu robi makabrę, masakrę, krwawe jatki, makabryczne seanse. Jak ja bym skiałknął, miałknął, zalamentował z bólu, a wiecie, co to jest? Proszę Państwa, jego pech i problem polega na tym, że szkoła podstawowa specjalna na placu Staszica to jest tylko czubek góry lodowej jego działalności. On to wszystkie fajne, tajne bronie, którym dysponuje, on tu koncentruje na mnie. A jego pech i problem polega na tym, że on nawet mnie laserem tak pomasakruje, tak zmaltretuje, że ja ślepnę. Przewracam się, krwawię, ślepnę i przewracam się. To są ewidentne symptomy porażenia laserowego. Już każdy na ulicy wie, co to są ewidentne symptomy porażenia laserowego. A mimo wszystko on nawet mnie nie wyklucza z komunikowania się. I to jest jego pech i to jest jego problem. Dlatego ludzie, zwróćcie uwagę, bo to się wam przyda. Tutaj jest normalnie szczepionka do współczesnej rzeczywistości. I on nie ma na mnie bata, bo on mnie zmasakruje laserem tak, że ja się przewracam, krwawię, ślepnę, a już całe miasto zna ewidentne symptomy porażenia laserowego. To on sobie teraz znormalizował. On sobie teraz znormalizował i alternatywnie operuje, koncentruje spójną wiązkę mikrofal elektromagnetycznych na nogę. Ta otwarta rana, gdzie jest pomoc medyczna odcięta, to jest ta infekcja wyprodukowana w specjalistycznych laboratoriach. Z człowieka robi mokrą onucę, wrak. Tutaj też spartaczył robotę, tutaj też spartaczył robotę, ale jest otwarta rana po tym jest otwarta rana. Jak on mnie zmasakruje laserem, ja krwawię, ślepnę, przewracam się, on mnie nie powali, on mnie nawet nie wyklucza z komunikowania się, To on sobie znormalizował tą egzekucję i spójną wiązkę mikrofal elektromagnetycznych koncentruje na otwartą ranę na nodze. Tam jest rana na nodze, 3 razy prawa noga jest bardziej spuchnięta od lewej. Ludzie, wyobrażacie sobie dlaczego? Tam się gotuje, tam się hajcuje, tam się buzuje, tam kość pęka. Tam ropa, smród, krew, tortury, gehenna, katusze cierpienia. Ludzie w takich katuszach, męczarniach, niech ja by tylko skiałknął, miałknął, zalamentował. Tutaj agentura zakwaterowana w naszym bloku po zamordowanych moich sąsiadach albo wyprowadzonych. Agentura zakwaterowana tylko na to czeka. Ludzie, jak ja by tu skiałknął, miałknął, zalamentował z bólu, oni tu sprowadzają obcych ludzi, naiwnych, nieświadomych, niewtajemniczonych i montują sobie z tego takie sztuczne audytorium. Jak ja by zakwiczał, to oni każą każdemu interpretować, że to ja pijany jestem. Ludzie, ten wątek to się wszystko obraca, pijany, pijany i oni się chowają i ogłuszają ludzi, żeby zyskać czas i pole manewru do skonkludowania tej egzekucji, bo oni się nigdy nie odważą na bezpośredni kontakt ze mną bezpośrednio. Jak ja by skiałknął, miałknął, zalamentował z bólu, całe miasto by wiedziało, jaki to obłęd